Dobrze, to znowu ja. Czyli mam plan, kurde, taki jak poprzednio mówiłem. Zamierzam y, iść po tego browara i walnąć niezłego gaza na tego sliga. To chyba jedyne sensowne w miarę rozwiązanie. Aha. No i kicaj do góry. Ui. Okej. O nie! Ale tandeta. Sam zabić. Aaaa! Pist. <laughs> To było całkiem ciekawe. Dobra, jeszcze raz. No jeny, muszę iść naokoło znowu. Aaaa! Nie, nie, nie skacz, normalnie idź. Chyba stąd będę musiał już go ścigać. Dobra. Oby się udało. A co to jest na górze? Czekajcie, sprawdzę. O, można na, na skróty. Nie, nie można na skróty. No to jedziemy na prawo. Ui. Aha, już tu jestem, spoko. Trochę dziwnie się prowadzi, się pilotuje właściwie mm, gazy Abe'a. Ale spoko. Zaraz on mi sam wybuchnie, jeżeli nie dolecę na czas. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Bang! Dobrze ci tak. I jeszcze jeden na wszelki wypadek. Ciach. Ojeny, nie lubię tej lokacji. Nudzi mnie. Trzeba się zawracać. Tu i tu i tu. Ojeny. Wiem, że to ma być takie główne centrum wszystkiego, ale no. Nie podoba mi się. Raptor Farms jest najlepszy. E, dobrze, kamień. Dziwne, myślałem, że kotlet, ale no może być kamień, jeżeli zeżre i to. Ja tam nie mam z tym problemów. Znaczy, nie, że ja nie mam problemu z jedzeniem kamieni, ale nie mam problemu z tym, że oni będą jeść. Dobra. Eee... Save all. A zaraz. Ten kamień w ogóle był potrzebny, czy wystarczy tylko to wziąć i się otworzy? A nie, to już braliśmy i się nie otworzyło. Okej, super. Dobra. Macie.
To chyba jakiś błąd twórców. Bo żeby kamienie jeść? Dobra. Skaczemy tu. Macie. Okej. Ojeny, świetnie. A. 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 Wow. Nie no. Kurde. No co ja mam teraz zrobić? No! O Boże, jaki fart. Otwórz to. Dobra, mam rzucić tego kamieniokotleta. No, świetnie. Już po mnie. O, nie. Idź po niego. No. Ojej. Wkurzające. Dobra, czwarty terminal. Aaaa! Jak miło. Dobra, szybko. Po mnie! O nie. Ej! Wow. Ciudziu, ciu, ciudziu. Kurde. W mordę. Dobra, muszę zaczekać. No muszę, no. A, oni będą tak w kółko chodzić. Cudnie.